Kurde, tyle tyj roboty mōm, niy wiym, kedy sie wyrobić. Je sobota wieczōr, a jŏ musza nowy, kurde, na nowõ budowa jada mierzić. Tak, tam trocha dużo, dwa ôkna do chlywu, no ale ftoś to musi zrobić. Ino kurde, kaj to było? Jerōna. Jŏ adresu zapōmnioł zaś, szajse. Kurde jego mać. A, wiym, to było 23. Jedziemy. Jerōna, Damian, gŏdoł żech ci, żebyś te sprzęgło w tym Matizie wymiyniōł. I to kedy jŏ ci to już gŏdoł? Ale w ôgōle to niy ô tym, niy? Bo tak se jada i se myśla. Słuchej, chciołbych cie zaprosić z twojōm dziewczynōm Patrycjōm na impreza z ôkazji 18. moich urodzin, którą odbędzie się 11 października o godzinie 19:30 w sali na przystanku w Jasieniu. Jak zrobisz Matiza, możesz przyjść. Śmiało.